Czy chciałabyś mieć satysfakcję z prowadzenia własnego biznesu? Jeśli tak, to posłuchaj. Po pierwsze, Twój koszt wchodzenia do tego biznesu jest niewielki. Natomiast później musisz zainwestować swój czas, aby swój biznes rozwinąć. Po drugie, słuchajcie, to są szkolenia darmowe, dostępne 24 godziny na dobę i co najważniejsze, w języku polskim. Możesz się szkolić, szkolić, będziesz miała wsparcie, będziesz miała dostęp do różnego rodzaju informacji. Nikt o tobie nie zapomni. Jeżeli będziesz miała problem, zawsze możesz do kogokolwiek napisać, zadzwonić, nagrać się. Odpowiedź zawsze będzie na ciebie czekała. Co dalej? Nie masz ograniczonego czasu. Możesz pracować w każdym momencie, kiedy ci się chce, w każdym miejscu, kiedy ci się chce, w którym ci się chce, gdzie jesteś, przez telefon, przez komputer, przez laptop, przez tableta, obojętnie. Nie masz żadnych ustalonych godzin. Kolejna rzecz to są wypłaty, które są co tydzień. Dodatkowo, jeżeli wyrobisz już sobie klientów i będziesz miała klientów, to każdego 15 każdego miesiąca są również wypłaty, czyli tak naprawdę 5 razy w miesiącu możesz mieć wypłaty. Następna bardzo ważna rzecz to jest to, że nie masz przymusu kupowania co miesiąc. Wiadomo, że jeżeli wchodzisz do biznesu, to ważne jest, aby zarobić, więc ten koszt jednorazowy, który ponosisz przy wejściu do biznesu, jest tylko jednorazowy, później nie masz przymusu kupowania co miesiąc, czyli budując swoją bazę klientów, zarabiasz w ten sposób pieniążki. Kolejna rzecz to jest to, że są super profity. Słuchajcie, jest możliwość wypracowania sobie wyjazdów w pełni finansowanych przez firmę. Jest możliwość wygrania samochodu, jest możliwość zdobycia udziału w firmie. Także nie zastanawiaj się, nie czekaj, bo czas leci i z każdym dniem możesz się coraz bardziej odsuwać od spełniania swoich marzeń. Zapraszam serdecznie. Buziaki.